Cześć wszystkim, dzisiaj gramy w Turbo Dismount, jednak nie będzie Wormax Io, ponieważ to, co wczoraj działo się z Tomasem, to było po prostu, nie wiem, złoto to było, więc gramy dalej w Turbo Dismount. Tomas tutaj za chwilę będzie znowu leciał w kosmos. Bardzo mi się podoba to, że Tomas znowu będzie próbować lecieć w kosmos. Motocyklem się da. Mogę wam to powiedzieć z własnego doświadczenia. Wczoraj próbowałem jeszcze po odcinku i się udało jakoś, więc teraz powinno być Tomasowo. Mamy Missing Delivery. Dzisiaj też trochę próbowałem. Okej, mamy takie coś. Okej, Tomas jest gotowy. Tak, Tomas jest gotowy. Tomas jest gotowy, więc jedziemy. Jedziemy. Oczywiście nie na maksa, tylko nie! Tomas, co ty robisz? Boże, ciszej. Za głośny ten motocykl. Nie rób backflipów. Tylko doleć i żyj. O, Tomas żyje, dobrze, Tomas żyje. Nieważne, że nie ma rąk, Tomas żyje. Ale dalej. Dobra, nie wiem, w sumie ja wczoraj Quad Fin Fighter wczoraj tym doleciałem. Więc musimy spróbować. Tylko nie walnij w ten samochód. Dobra, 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 dobra. Patrzcie. Nie natrafiliśmy jednak na tę barierę. Natrafiliśmy na tę barierę! Tomas! Tomas! Tomas cały i zdrowy! Nie! Czekaj. Tomas cały i zdrowy. Tomas cały i zdrowy. Zobaczmy sobie, jak to wygląda z pierwszej osoby. Dzień dobry, ja jestem Tomas! Tomas tutaj ma ból. Tam jest jakaś trawa. Nie! Nie! Tomas się rozbił w powietrzu i Tomas żyje! Tomas żyje. Tomasz nie stracił... Tomasz nie stracił... Tomasz. Tomas nie stracił ani jednej kończyny. Poza tą jedną nogą, ale nogi są nieważne. Musimy teraz utknąć w kosmosie, bo wczoraj utknąłem w kosmosie. Dobra, jedziemy, Tomas. Tomas, jedź. Tomasie! Tomasie Nerdasie, proszę nie zawieź mnie. Tomas już przestał speed-upować. Szybko. Tomas, nie spadaj! Tomas! Nie natrafiłeś na magiczną barierę kosmosu. Zepsułeś, Tomas.
Dzisiaj popróbujemy też wykręcić koła motocyklem, jakieś dwa. Wczoraj się z Jaggerem udało. <gasps> Prawie full speed, Tomas, nie możesz tego zepsuć, nie możesz tego zepsuć. Tomasz, jechałeś 100 na godzinę, nie możesz tego zepsuć. Tomas wyleciał w ogóle poza mapę. I dobra, już rezygnujemy z tego kosmosu jednak może. Może teraz skupmy się. Spróbujmy wylecieć jeszcze z kosmos tą pozycją. Tomas, jesteś geniuszem. Tylko nie walnij w ten samochód. Tomas, dlaczego? Tomas, jak następnym razem będziemy próbować, to po prostu ten... To musisz się postarać. No miałem motocyklem. Dobra, Tomas jedzie bez motocyklu. Tomas jest potężny. Jestem, Tomas, z ciebie dumny. Tomas, nie jestem z ciebie dumny. Nie! Tomas. Tomas prawie znowu wyleciał poza mapę. Dobra, trzeba motocykl dać, bo on tam walnął w ten głupi samochód. Czemu walnąłeś w ten samochód? Why you destroyed it? 3, 4, go! To znaczy dzisiaj miało być to... Tomas! Nie! Dzisiaj chciałem już wrzucić ten film z wormax io, ale jednak się nie wrzuciło, się zepsuło coś w tym YouTubie, więc dzisiaj znowu Tomas będzie próbować przejechać. Tomas, tylko nie walnij w samochód. Nie walnij w samochód. O mój Boże! Tomas! Tomas! Tomas, doprowadzisz mnie do stanu krytycznego. Jedziesz, Tomas. Tomas! Tomas! Dobra, Tomas, tak! Tomas, nie! Tomas, nie wal! W te barierki! Nie wal! Mówiłem, Tomas! Tomas, już ci to mówiłem 3 razy. A ty, Tomas, mnie nie słucha. <gasps> Full speed! Nie! Tomas, nie! Tomas, nie! Dlaczego ty tak robisz? Tomas, dlaczego walnąłeś w jeden samochód? Jaki jechał? Nie! Tomas! Kurczę blade, no! Tomas, błagam cię! Proszę, proszę, Tomasie. Tomasie Nerdasie, proszę. Nie walnij w samochód. <laughs> Ja się nie denerwuję. Ja się nie denerwuję. Ja się wcale nie denerwuję na Tomasa. I nie chcę go zniszczyć. Dobra, wiecie co, Tomas teraz to przejeżdża, albo ja po prostu kończę film. Albo jadę Jaggerem. Tylko żeby się to tak nie trzęsło jak wczoraj. Tomas, nie!
Nawet nie chcę zobaczyć, co się stało dalej. Jagger? Może trzeba pozę jakąś bezpieczną w ogóle. Nie chcę żadnej nowej postaci, chcę tylko pozę zmienić na bardziej bezpieczną. No, Tomas, powiem ci, że jest to bardzo bezpieczna poza. Dasz radę, Tomas. Full speed, Tomas. Jedź, Tomas. Tomas, tylko. No co to się tak trzęsie w ogóle? Tomas! Czemu? Tomas, wypadłeś z tego czołgu. Dlaczego? Jagger, dasz radę. Ja w ciebie wierzę, Jagger. Nieważne, że się ciągle gibiesz. Jak nie wiadomo. <gasps> Tomas jedzie, Tomas jedzie, Tomas jedzie. Tomas, żyjesz. Tomas, ty jedziesz. Tylko nie walnij w drzewo ani w samochód. Bo będę zły. Jestem zły. Jestem na ciebie zły. Tomas, jestem zły. Jestem na ciebie już zły. Tomas. Jedziesz. Tomas, musi ci się udać, ponieważ jak ci się nie uda, po prostu zjem cię na śniadanie jutro. Bo dzisiaj już jest godzina 19:51. Kurczę, ale późno. O nie, Tomas, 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 dumny z ciebie jestem. Tomas, dumny jestem z ciebie. Masz score 20. Co ty sobie złamałeś, Tomas? Co ty sobie złamałeś? Tomas, nie! Tomas, wykręciłeś kółko jedno! Jestem z ciebie dumny. Nie jestem z ciebie dumny. Dlaczego w to przywaliłeś? Mogłeś wykręcić drugie kółko! Ten czołg to jednak jest dobry wybór, tylko po prostu nie może walnąć w samochód. Jakby Tomas mógłby wejść do tego czołgu, to byłbym zadowolony. Ale nie może wejść do tego czołgu. Boże, co on robi, ten czołg? Ten czołg w ogóle. Jakby. Nie wiem, co się tam stało. Ale za to wiem, że Tomas się przewrócił. Nie! Nie wybuchaj! Tomas, nie wybuchaj! Czego mama cię uczyła? Niczego się nie... Mama cię niczego nie nauczyła, dobra. Jedziemy z tym śledziem. Jedź, Tomas. Nie zawiedź mnie. Nie! Dobra, nie walnij w ten samochód, nie walnij w ten samochód, nie walnij w te kostki Rubika. Tomas jedzie, Tomas żyje. Dzisiaj musimy wykręcić te kółka. Tomas jedź, Tomas jedź, Tomas jedź, Tomas, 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 Tomas. Nie walnij w drzewo, tylko nie walnij w drzewo. Nie walnij tylko w drzewo. Samochody się powy ten. Nie, Tomas!
Tomas! Zepsułeś! Samochody już się tam powywracały. Dlaczego, Tomas, zepsułeś? Dzisiejszym naszym celem jest właśnie to. Dobra, ten film będzie dłuższy o minutę. Na pewno będzie dłuższy o minutę. Zanim Tomas to przejedzie, to naprawdę minie dużo lat. Ej! Nie! Tomas przepchał to! Tomas już tego nie przepchał. Tomas wypadł. Tomas jest głąbem! Dobra, Tomas, musisz przejechać. Musisz przejechać. Ostatnia próba. Proszę Państwa, ostatnia próba Tomasa w przejechaniu. Nie spadnij. Tomas! Dobra. Przedostatnie to była. Ostatnia próba jest teraz! Tomas, masz full speed. Dałem ci full speed. Rozpędź się do kosmicznych prędkości, Tomas! Nie wpadnij na miny, Tomas! Czego mama cię uczyła? Czego mama cię nie uczyła? Mama cię niczego nie uczyła. Dobrze, w takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku z Turbo Dismount. Na pewno pojutrze. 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 Do zobaczenia, pa!